Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Kolor i kropka Scrapbooking, z tej strony Ania. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejną propozycją bazy albumowej, wykończenia bazy albumowej Last Minute. I ta pierwsza baza, którą Wam zaproponowałam w tutorialu, była wykonywana pod kolekcję taką typowo walentynkową, w klimacie walentynkowym, natomiast tą postanowiłam zrobić bardziej w klimacie kobiecym, uniwersalnym i wykorzystałam do tego kolekcję od P trzynaście Coffee Break. Cudowna kolekcja. To była kolekcja, która jak tylko wyszła i ja ją zobaczyłam, od razu ją zakupiłam. Troszeczkę u mnie przeleżała, ale wiedziałam, że ten album w końcu powstanie i tutaj mi się świetnie sprawdziła mała kolekcja, mały bloczek i w zasadzie ten mały bloczek tutaj jest zapakowany do tego albumu. Zostało mi trochę materiału, także nie wykorzystałam całości bloczka. Jeżeli chodzi o okładkę, tym razem przepiękny kolor granatowy, tkanina introligatorska na podkładzie papierowym. Trochę się tutaj na tej okładce dzieje. Wykorzystałam przede wszystkim elementy do wycięcia, które były na drugiej stronie okładkowej, ponieważ tutaj akurat w tej kolekcji nie mamy powtórzonych elementów na pierwszej stronie okładkowej, na drugiej mamy inne zarówno tu i tu. W związku z tym te roślinne motywy, te listki są tutaj umieszczone w całości na, na tym froncie. Napis wykrojony z wykrojnika, z papieru lustrzanego. Pojawia się tutaj też delikatnie papier lustrzany złoty w tym albumie. Natomiast ta piękna ramka jest od Craftuli i ja ją, słuchajcie, tym razem nie potuszowałam, tylko pomalowałam ją pisakami akwarelowymi. Tutaj mam też kilka kwiatków papierowych. Ja z reguły tego nie robię. W ogóle bardzo rzadko zdarza mi się, żeby umieszczać tutaj takie mocno elementy trzy D, a już w szczególności jeżeli chodzi o kwiaty papierowe. Ale to są kwiaty, które ja zakupiłam kilka lat temu, gdzieś tam na początku swojej drogi skrapowej. W związku z tym ja chcę po prostu je w jakiś sposób wykorzystać i je też tutaj zainstalowałam. Jeszcze mam ich trochę, więc pewnie też w jakichś projektach innych się pojawią. No i w zasadzie to jest wszystko. Mamy tutaj dla odmiany dwie wstążki od Old Fashioned Ribbon i to są przepiękne wstążki w takim kolorze, jedna granatowym, a druga takim karmelkowym, które świetnie mi tutaj pasowały do, też do tej kolekcji. No i tutaj element wycięty z kolekcji po to, aby wklejony, aby ukryć właśnie te wstążki i łączenie.
No i tak się prezentuje, kochani, okładka. Dość rozbudowana, ale czasami fa- fajnie wrócić właśnie do takich rozwiązań, szczególnie jeżeli mamy materiał, z którego nie korzystamy. Po otwarciu mamy dwa panele, podobnie jak w tej bazie, która, którą wykonywaliśmy wspólnie podczas tutorialu. No, kolorystyka jest przepiękna. No, to jest też kolekcja, gdzie główną rolę gra no, w pewnym sensie odcień niebieskiego, czyli granat. I w związku z tym no, od razu zwróciłam uwagę, ale też przez to, że jest trochę, ma trochę niecodziennych wzorów, ale też ma to połączenie, czyli ten kontrast, czyli jasne arkusze, ciemne arkusze, no i stąd też mój wybór. Baza albumowa tym razem granatowa i to jest papier gramatura dwieście pięćdziesiąt gram typu Crush. Właśnie w takim kolorze. On chyba jest nazwany coś z fioletem, ale dla mnie to jest taki odcień niebieskiego ciemnego. No i tutaj, tak jak widzicie, już zaraz po otwarciu ten album zupełnie inaczej się prezentuje niż ten album walentynkowy, który powstał podczas jakby dalszy ciąg tutorialu. Wykorzystanie kart, które były w kolekcji, też tutaj się pojawiają. No i oczywiście to też jest album z przeznaczeniem na zdjęcia o formacie dziewięć na trzynaście centymetrów. Wykończenie pewnych delikatnych, małych elementów papierem lustrzanym złotym. Mamy tutaj i oczywiście miejsca już pod wklejenie zdjęć. Tym razem zobaczcie, klapka do góry i tutaj mamy miejsce pod wklejenie zdjęcia, bądź docięcie sobie, bardziej może wykadrowanie zdjęcia i na przykład pozostawienie ramki dookoła. Myślę, że też fajny efekt można uzyskać. E, tutaj z kolei zobaczcie zapięcie na kartę. E, ja tutaj nie instalowałam również magnesów. E, tutaj starałam się zrobić przejście kolorystyczne, przejście arkusza, czyli po otwarciu mamy, zaraz zobaczycie, ciągłość. Te wierzchnie klapki obkleiłam papierem, zresztą w przepięknym papierze, który ma bardzo fajny wzór, też taki mocno nietypowy, bardzo geometryczny. Fajnie tutaj też mi zapasował. Tak jak już wiele razy wspominałam, bardzo lubię kolekcje, gdzie mamy właśnie zarówno takie elementy mocno graficzne, ale też mamy elementy naturalne i one stanowią swego rodzaju uzupełnienie. No i tutaj mamy możliwość wklejenia zdjęć w pionie, również wykończenie papierem lustrzanym, również miejsce na zdjęcie, a tutaj mamy miejsce na zdjęcia w poziomie.
Także taka opcja może niesymetryczna. O. No i tutaj mamy to przejście arkusza, tego mocno takiego, na którym się bardzo dużo dzieje. Mocnego, dość mocnego. Ale myślę, że tutaj po wprowadzeniu na przykład zdjęcia, bo oczywiście te zdjęcia możemy tutaj sobie, te zdjęcie możemy sobie wprowadzić, wkleić, ale możemy też tutaj po prostu pozostawić, wyciągnąć na przykład na macie. Także też fajna opcja. Więc tak się prezentuje ta pierwsza część, druga część z kolei wykorzystanie elementu do wyci- wyciętego z kolekcji. Fajna grafika też się pojawia w tej, w tej kolekcji, można sobie wykorzystać. Miejsce znowu na dwa zdjęcia w poziomie, wykończenie papierem lustrzanym złotym i otwieramy sobie tutaj całość i ten ciąg również mamy wyklejony, zobaczcie, tym samym papierem skrapowym, co cały tył tego pierwszego panelu. No i tutaj również wykorzystanie karty, trochę w innym kształcie. Fajne są te karty, to są mini karty, które były w tej kolekcji. No i znowu powielenie arkusza, tak dla uspokojenia całości. I znowu troszkę inne rozłożenie tych książeczek i tutaj właśnie te paski z papieru lustrzanego. Tutaj już te elementy są przygotowane pod wklejenie zdjęcia o formacie dziewięć na trzynaście centymetrów i pozostanie nam dookoła delikatna ramka z papieru bazowego. Tutaj miejsce na zdjęcia w pionie. Trochę inne ułożenie niż tutaj obok. No ale tutaj mamy przejście, natomiast tutaj wstawiłam kieszonkę. Też fajnie docięty papier skrapowy właśnie z tym wzorem kwiatowym. Fajnie tutaj też uspokaja tą całość i tworzy fajne zestawienie. Tak jak wspominałam, ten papier bardzo mocny, bardzo dużo się na nim dzieje, także warto też zwracać na to uwagę, że jeżeli korzystamy z takich papierów, no to fajnie dostawić do nich na przykład papiery, które są po prostu lżejsze, lżejsze, bardziej jednolite, albo na przykład wzór na nich jest taki bardziej um, systemowy. Jeżeli tutaj mamy coś rozproszone, to tu, żeby był, żeby był zachowany ten balans. I tutaj znowu to fajne ustawienie, delikatne przesunięcie, zobaczcie, tych dwóch paneli, ale zupełnie inny sposób niż w tym poprzednim projekcie albumowym, na tej samej bazie albumowej, jakby z tych samych komponentów się składające. Kochani, dajcie znać, jeżeli widzieliście ten poprzedni projekt, które rozłożenie, które rozwiązanie podoba Wam się bardziej, które bardziej do Was przemawia. Dajcie znać, czy korzystaliście z tej kolekcji papierów.
bo jest, dla mnie jest naprawdę fantastyczna, szczególnie jeżeli chodzi o kolorystykę, jak i o wzornictwo, które się tutaj pojawia w tej kolekcji. Kochani, ja Wam bardzo dziękuję za, za to, że jesteście ze mną na kanale, za to, że mogę tworzyć ten kanał, bo bez Was by on w zasadzie nie istniał. Dziękuję Wam za Waszą obecność, za przemiłe komentarze, za to, że się w ogóle odzywacie, komentujecie i wyrażacie swoją opinię na temat tego, co się pojawia na kanale. Życzę Wam cudownego dnia i do usłyszenia przy okazji kolejnego filmu. Cześć!